Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gruz kolejny raz i będziemy w gruzie wymieniali sobie świecę zapłonową. Tam chyba jest całkiem dobra ta świeca, ale nie zaszkodzi nam po prostu tego wymienić. A jeżeli chodzi o świecę, to kupiłem taką świecę, świeca NGK i tak ona się prezentuje. Za chwilę Wam pokażę. Taka sama była wkręcona, więc taką samą, poczekajcie, uwolnię drugą rękę i taką samą też po prostu kupiłem. Jakby ktoś szukał, to po prostu świeca, tu jest jej numer, proszę bardzo, więc widać. O, dobra, no i tą świecę po prostu wkręcimy tam do środeczka i żeby ją skręcić, wystarczy klucz, z tego co pamiętam chyba tam jest 19 i działamy. Świeca, słuchajcie, akurat w tym modelu znajduje się dokładnie w tym miejscu jak ta fajka. Zdejmujemy i wykręcamy. Dobra, poluzowałem trochę kluczem, więc teraz wystarczy złapać ręką i wykręcić tą świecę. Wykręcamy. O, pomału. O. Świeca wygląda w ten sposób. Nie była chyba jakaś tragiczna. No ale wymienimy. Kupiona nowa, stare. Porównamy. Nowe. Wygląda tak samo. Więc teraz nową wystarczy po prostu gdzieś tu wkręcić. Teraz nie widzę tego otworu, ale może mi się uda wymacać. O, tu, dobra. Udało mi się wymacać. Jak dobre palce to jednak nie ma problemu. Wkręcamy i za chwilę dokręcimy kluczem, założymy kopułkę i będzie po robocie. Świeca wkręcona. Nie tak dokręciłem ją z wyczuciem, ale zawsze nie wiem ile tak naprawdę trzeba dokręcić. Muszę chyba sobie kupić jakiś klucz dynamo i dowiedzieć jaką mocą to po prostu dokręcać. I teraz bierzemy naszą faję i po prostu nakładamy na naszą świecę. Gdzie ta świeca teraz jest? Tu jest ta świeca. Założone. Strasznie wygięta ta cewka. Nie wiem, czy ona tu gdzieś nie... Strasznie załamana jest, no dobra.
Założone. No i co? Świeca zmieniona, więc ten odcinek kończymy i zapraszam na kolejne z bawienia się i naprawiania, wymieniania pewnych elementów w gruzie. Pozdrawiam.